No, dzień dobry wszystkim. Pogoda nie rozpieszcza. Witam z tej strony Krzysiek z magazynu The Arq, pan od brandingu na Instagramie. Witam Was w kolejnym odcinku sekcji Drive, gdzie w dosyć niecodzienny sposób sprawdzamy i testujemy motoryzację. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to gorąco do tego zachęcam. Na końcu tego filmu mam nadzieję, że również go polubicie. Dzisiaj jesteśmy za kierownicą Mercedesa CLA. Bardzo ciekawy model. A dzisiaj jeszcze porozmawiamy, dlaczego jest to bardzo ważny model właśnie w gamie marki Mercedes. Zapraszam. Może na początek kilka słów o tym i dla tych, którzy być może nie do końca śledzą historię gamy modelowej marki Mercedes, ale właśnie Mercedes CLA to był tak naprawdę rewolucyjny model. Oczywiście pierwszy, z tego co pamiętam, był jednak CLS, jeżeli chodzi właśnie o budę właśnie sedana coupé, czyli mamy tak naprawdę sedana, ale mamy bezramkowe szyby i pięknie opadający tył taki w stylu powiedzmy bardziej GT. Natomiast CLA wydaje mi się, że był właśnie wymierzony w tego kierowcę młodszego, tych klientów, którzy nie do końca są jeszcze milionerami i nie stać ich na jakby modele z tej najwyższej półki. Pierwsze CLA było na tyle zjawiskowe, że właśnie w momencie, kiedy pokazali bardziej przystępny samochód, pokazali go w tak pięknej bryle, plus oczywiście pojawiła się wersja Shooting Brake, czyli kombi coupé. Też taki wspaniały wymysł designerów, ale okazał się to strzał w dziesiątkę. To był bardzo popularny samochód. Do dzisiaj jakby można go na drogach naprawdę spotkać. Dzisiaj jeździmy jakby drugą wersją tego modelu, drugim wcieleniem, która właśnie przechodzi facelifting i o tym też za chwilę Wam opowiem, co się zmieniło. Natomiast mamy tutaj ewolucję tego pięknego pomysłu właśnie na bardziej przystępny samochód, kompaktowego sedana, ale z tą piękną właśnie linią coupé. Jest to samochód na pewno popularny, słuchajcie, ponieważ tych CLA ja widzę na drodze bardzo dużo. Ale o czym to świadczy? Świadczy to o tym, że to jest bardzo udany samochód i to jest po prostu dobry produkt w ofercie. Naprawdę trafiony w dziesiątkę. Jest moim zdaniem dobrze wyceniony. Dostajemy coś, co jest absolutnie przepiękne, jeżeli chodzi o opakowanie. W środku też naprawdę, jeżeli popatrzymy na to z tej perspektywy, że nie jest to Mercedes klasy S, ani nie jest to Mercedes klasy E, który testowaliśmy dwa odcinki temu. Tutaj oczywiście gdzieś pojawi się link, to sobie go zobaczcie, jeżeli jesteście zainteresowani. Natomiast To, że coś jest popularne, to nie zawsze oznacza, że jest jakieś. Właśnie model CLA jest naprawdę bardzo ciekawy, jest pięknie narysowany i wydaje mi się, że właśnie dla tego młodszego odbiorcy, no nie można powiedzieć, że ktoś, kto wybiera, tak mi się przynajmniej wydaje, ktoś, kto wybiera model CLA, to no nie możemy o nim powiedzieć, że to nie jest jakiś fajny gość, nie? Jeżeli chodzi o to, jak CLA zmieniło się na zewnątrz, to oczywiście przy okazji faceliftingu no, nie zmieniło się zbyt wiele, ale mówimy raczej o takim udoskonaleniu. Zmieniła się sygnatura na pewno świateł przednich i tylnych. Tutaj wydaje mi się, że jeżeli chodzi właśnie o ten przód, to teraz CLA w momencie, kiedy sobie wybierzemy pakiet AMG, to bardzo łatwo dać się nabrać i jest takie wrażenie, jak on z przodu jedzie, że wygląda jak dużo większy brat, czyli model AMG czterodrzwiowe coupé duże, czyli AMG GT 4-door. On ogólnie, niezależnie od wersji, jeszcze potrafi mieć super długą nazwę, <laughs> jedną z najdłuższych na świecie, gdzie Mercedes przebija chyba nawet Włochów. Ale jeżeli chodzi właśnie o facelifting, to elementy zewnętrzne, które mi się od zawsze podobają. Piękny kształt lamp przednich, teraz właśnie jeszcze z poprawioną tą sygnaturą lamp do jazdy dziennej, to wygląda świetnie. I też nie da się po prostu no nie zauważyć tego samochodu. To jest piękny kawał blachy, który się porusza, jest pięknie zaprojektowany, ma naprawdę bardzo opływowe kształty. Bardzo mi się podoba maska w tym samochodzie, bo ma takie dwa piękne przetłoczenia, które w ogóle tam krzyczą GT z daleka. No jeżeli chodzi o tył, to Mercedes twierdzi, że jeszcze troszeczkę poprawił całkowicie tą linię taką opadania, jeżeli chodzi o tył i to można delikatnie zauważyć przy tylnej klapie. Mamy też nowy lakier, akurat testowany model jest właśnie egzemplarzem, który ma tak zwaną czerwień Patagonii. No kurczę, Patagonia to mi się kojarzy z jakimś rajem. I powiem wam taką ciekawostkę, że trudno dobrać czerwony kolor do Mercedesa. Przynajmniej mi się osobiście Mercedesy zawsze kojarzyły, no albo z czernią, powiedzmy, że to jest taka klasa po prostu, ale marka Mercedes należy też do grupy nielicznych, jeżeli chodzi o bryłę, która bardzo dobrze do dzisiaj wygląda w srebrnych barwach, w takich srebrnych lakierach metalicznych. I zobaczcie, że jak Mercedes reklamuje swoje samochody, jak zobaczycie sobie jakieś adsy albo banery, to bardzo często właśnie występuje w jakiejś formie, może nawet nie grafitu, ale właśnie srebrnego lakieru. Mamy też nowy wzór felg, jeżeli chodzi właśnie o AMG i tu jest taki sprytny zabieg właśnie stylistyczny, bo one jakby udają przez taką obwolutę, którą mają dookoła i jakby nazwijmy to, że ta gwiazda, która tworzy wzór felgi, Rozchodzi się jeszcze na ten obwód i to sprawia, że felga wydaje się być większa. No mają jeden minus te alufelgi, znaczy minus. Trzeba na nie naprawdę uważać. Przez to, że mamy taki dysk wyraźny, który właśnie sprawia to złudzenie optyczne, no bardzo łatwo je porysować. Jeżeli <laughs> jesteście osobami, które nie za bardzo zwracają uwagę na to, jak się parkuje przy krawężnikach, to będzie bolało. W momencie, kiedy wchodzimy do środka, to wita nas tak naprawdę kokpit, który jest doskonale znany wszystkim odbiorcom Mercedesa z modelu A-klasy. Tak naprawdę, no oczywiście jest tu dużo elementów konstrukcyjnych właśnie charakterystycznych dla małego hatchbacka, ale powiem Wam, że pamiętam taką pierwszą zajawkę, jak Mercedes pokazuje drugą iterację A-klasy i pokazuje ten kokpit z tymi właśnie tutaj fajnymi takimi nawiewami, gdzie tych kół jest dużo i one jeszcze świecą i możemy ustawić, że one świecą na inny kolor niż świeci ogólnie oświetlenie ambiente. Mi się to osobiście bardzo podoba, bo automatycznie kojarzy mi się z modelem 124, czyli z czasami mojego dzieciństwa. A poza tym wydaje mi się, że po prostu przez to, że jestem projektantem, wszystko co okrągłe, wszędzie gdzie są kółka i są krągłości, to mi się po prostu podoba. Warto jednak wspomnieć o tym, że pomimo tego, że mamy do czynienia z samochodem kompaktowym, z autem, który tak naprawdę rozpoczyna cenniki, jeżeli chodzi o całą markę, to użyte materiały są tu naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Oczywiście jeżeli chodzi o piano black, ja wiem, że ono sprawia taki estetyczny, fajny efekt, no bo coś jest czarne i coś lśni, natomiast piano black w ogóle powinno zniknąć z powierzchni naszej planety. Niestety tutaj jest. Można trafić tak, że będą widoczne na nim odciski palców, trudno, musimy z tym żyć. Moim zdaniem jest go troszeczkę za dużo, natomiast jak się rozejrzycie po kabinie dookoła, to mamy bardzo miękkie tutaj tworzywo, mamy dużo skóry, mamy tą alkantarę, bo jesteśmy w wersji AMG. I tu też taka ciekawostka, jak zawsze przeglądałem sobie konfigurator marki Mercedes, a interesuję się konfiguratorami, ponieważ mam w domu myszkę i komputer, to wersja właśnie AMG z tymi fotelami, takimi ala kubłami i z tą alkantarą, jakoś na wizualizacjach mi zawsze wyglądała tak, no kurczę, nie wiem, tanio, albo tak bardzo oklepanie. Ale w momencie, kiedy jeżdżę tym samochodem już trzeci dzień, to mi się tu podoba naprawdę coraz bardziej. Mało tego, powiem wam, wiecie jak się czuję w tym samochodzie? I jak wy się będziecie czuć? Młodo.
To nie jest tak, że czuję się jak jakiś staruch na co dzień, ale te wszystkie elementy, one są właśnie, wydaje mi się, zaprojektowane w taki sposób, że one mają być po prostu fajne. Masz się znowu czuć jak dzieciak. Mamy super fajną kierownicę, jeżeli chodzi właśnie o AMG. Mamy dużo tych przeszyć takich sportowych. Bardzo mi się podoba nawet takie smaczki, że jak mamy dźwignię kierunkowskazu i wycieraczek, to ona jest tak wyprofilowana, że nasz palec idealnie tam po prostu jakby się kładzie na tej dźwigni. Druga sprawa to jest ta tutaj uchwyt, jeżeli chodzi o drzwi, przynajmniej jeżeli chodzi o drzwi boczne. Specjalnie nagrałem Wam takie ujęcie, żeby pokazać Wam, jak pomimo tych mniejszych rozmiarów, bo jeżeli chodzi o ergonomię i duże powierzchnie, no to łatwiej jest o ten minimalizm. To jest tak jak w projekcie. Jak jest dużo tej przestrzeni negatywnej, to mówimy właśnie, że jest minimalizm i tam po prostu łatwiej coś poukładać. W momencie, kiedy mamy mniejsze drzwi, bo jesteśmy w aucie kompaktowym, to jest nie lada sztuka zaprojektować, jakby podejść do tej ergonomii naprawdę po mistrzowsku. I tutaj jak łapiemy ten uchwyt drzwi, to słuchajcie, to jest tak zrobione porządnie i tak w idealnym miejscu, przynajmniej dla mnie, ja mam około 170 cm wzrostu, nie chciałem tego nigdy mówić, to ten uchwyt sprawia wrażenie tak solidnego i tak dobrze leżącego w dłoni, że ja bym się chciał czegoś takiego trzymać, jakby ktoś miał mnie wystrzelić z katapulty. Jeżeli chodzi o jazdę, wydaje mi się, że raczej jest to samochód do miasta i też tutaj chciałem go przede wszystkim przetestować. No jest to na pewno Mercedes. Układ kierowniczy, który tak naprawdę w ostatnim teście zachwalałem, jest dokładnie taki sam. Wiadomo, że może nie jest aż tak wyrafinowany jak w E-klasie, ale jeżeli popatrzymy na to całe doświadczenie, jak prowadzi się Mercedes, no to na pewno ono jest tutaj obecne. Ja jestem za każdym razem pod mega wrażeniem tego, jak inżynierowie Mercedesa radzą sobie z zawieszeniem, nawet w tak kompaktowej bryle, ponieważ ten samochód po prostu, no nie wiem jak to powiedzieć, ma bardzo wyszukane to zawieszenie. To nie ma tej sztywności, on się buja dokładnie tyle, ile powinien się zabujać lub tyle, ile auto marki premium powinno się bujać. A z drugiej strony prowadzi się bardzo pewnie w zakręcie. Jeżeli weźmiemy poprawkę na to, że mamy auto przednio-napędowe, to te ruchy kierownicy są natychmiastowe. Jakby ten układ kierowniczy jest tak naprawdę bardzo responsywny i bardzo bezpośredni. Po raz kolejny może się podobać właśnie młodszej grupie odbiorców. Ten samochód jest, wydaje mi się, bardzo pożądany, przez to, że świetnie wygląda, ma bardzo dobre i oszczędne silniki, jeżeli nie idziemy jeszcze w linię AMG, czyli CLA 35 albo 45, bo to też z kolei jest bardzo popularny hot hatch i jeżeli nie wybieramy bryły hatchback, to właśnie CLA w tych wersjach AMG jest bardzo popularny na drogach. No to jest świetne opakowanie. Możemy naprawdę wybrać silniki benzynowe, które są bardzo oszczędne. Dzisiaj jedziemy dwulitrową jednostką. Podejrzewam, że teraz już na pewno z miękką hybrydą. No tych koni nie ma tutaj za dużo, bo jest na pewno poniżej 200 koni. Dla nas akurat i na tym kanale nie ma to większego znaczenia, ponieważ my bardziej patrzymy na doświadczenie, jak jest dobrany ten silnik do danego samochodu. I powiem Wam, jak jest dobrany. Jest właśnie dobrany w tej podstawie, chociaż są tam jeszcze oczywiście słabsze jednostki, ale Mercedes nawet w swoim konfiguratorze podpowiada, że jest to jednostka najczęściej wybierana, czyli ta CLA 200. On jest właśnie młodzieżowy. Potrafi być oszczędny, kiedy będziemy tego potrzebować, a potrafi być młody i narwany, kiedy sobie przejdziemy w tryb sportowy. Postaram Wam się nagrać taki fragmencik jeszcze dynamiczny, jak on się prowadzi w sporcie, a w momencie, kiedy się musimy poruszać po mieście. No jakby ten przedni napęd trzyma naprawdę bardzo dobrze nas. Dopiero jak jest mocno śliska nawierzchnia, to tam może zerwać przyczepność, natomiast wrzucenie CLA w zakręt, nawet bardzo mocny, no piątka z plusem. Więc nie ma tego wrażenia, ja się tego bardzo bałem, że wejdziemy do czegoś, co tak dynamicznie wygląda, tak świetnie wygląda, w środku to w ogóle krzyczy, że to jest sportowe, no a to doświadczenie jest totalnie miałkie, nie? No na szczęście tak nie jest, ja jestem bardzo pozytywnie się zaskoczyłem. On jest kompaktowy, na pewno łatwiej się nim parkuje. Promień zawracania też tu jest, chyba wynosi 11 metrów i to czuć, że to jest bardzo dobry wynik, bo się nim bardzo dobrze manewruje w mieście. Więc dla kogoś, kto jest estetą, chciałby mieć Mercedesa, no to to jest świetna, świetna oferta na początek. Na pewno dobry punkt zaczepienia, jeżeli chcecie zacząć jeździć Mercedesami. Wydaje mi się, że na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Nie zapomnijcie o subskrypcji, nie zapomnijcie polubić tego filmu, bo to nam pomaga budować społeczność. I przypominam, że magazyn The Arq w sekcji Drive to jest tylko jedna jego część. Mówimy ogólnie o designie, o nowych technologiach. Zobaczcie, jak wygląda nasz magazyn. A ja się widzę z Wami w kolejnym odcinku. Cześć!